Kochani, a teraz y, zaraz zaprosimy gwiazdę. Mamy tutaj gościa specjalnego. Już znacie.
Najmłodszy senior festiwalu.
Chciałabym podziękować e, organizatorom festiwalu, że po raz kolejny e, mogę tutaj e, zagrać. Mm, bardzo mi miło, że, mogę, e, że mogłam zagrać z panami z P P N O U. Cieszę się też, że mogę zagrać z seniorkami, a tą piosenkę chciałabym zadedykować e, moim dziadkom.
To jest taka piosenka, która łączy pokolenia, słuchajcie. Ja w tej piosence napisałem taki aranż, że mam w zasadzie tylko cztery dźwięki do zagrania, w zasadzie trzy. Także chłopaki. Dobra, zacznę się, dołączycie i... Raz, dwa, trzy, Pola!
Za rok, może dwa, schodami na strych odejdą w sołowiu żołnierze. Przeminie jak wiatr, uśmiechu tych świat, kolory marzeniom odbierze. Za rok, może dwa, schodami na strych, za misiem kudłatym poczłapią. Beztroskie te dni i zobaczysz, że jednak wspaniały był on. Konik z drzewa, koń na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze, rozbawi. Konik z drzewa, koń na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć. Kłopotów masz sto i zmartwień masz sto, bez przerwy to trwa karuzela. Nie lalka co łka, nie piłka co gra, bez przerwy twój czas ci zabiera. Ulica szeroka, wystawa to tu, na chwilę przestajesz zdumiony. Uśmiechnij się więc i zawołaj, jak wtedy, gdy na grzbiecie cię niósł. Konik z drzewa, koń Na biegunach zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze ją z nami. Konik z drzewa, koń na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć. Radosny to dzień, wspaniały to dzień, wracają z łowiu żołnierze. Ze strychu znów w dół, schodami aż tu, wracają, lecz już nie do ciebie. By ktoś tak jak ty radosne miał dni, powrócił przyjaciel ten z wiosny. Dlaczego to każdy już powie? Na plecach przyniosłeś go tu. Konik z drzewa, koń na biegunach, zwykła zabawka, mała huśtawka, a rozkołysze ją zbawi. Konik z drzewa, koń na biegunach, przyjaciel wiosny, uśmiech radosny, każdy powinien go mieć.
Pola i Senioruki!
Będzie jestem.
Będzie